Antares, wydawnictwo Station Nord przedstawia Navis Nord, Sztuka Trzech Miłości, rzecz o miłości ziemskiej i uniwersalnej. Czyta Wojciech Stagenalski. Copyright Janusz Wielobób. Produkcja Audioteka kropka p l. Motto. Mały człowiek klatki buduje dla każdego, kogo zna i kocha, podczas gdy mędrzec, który musi chylić głowę, kiedy księżyc opada zbyt nisko, jak noc długa i świat szeroki, gubi klucze dla pięknych, awanturujących się więźniów. Hafiz. Od redakcji. Sztuka Trzech Miłości to przedstawienie treningu Trzech Miłości skierowanego do wszystkich tych, którzy chcieliby budować spełniające związki, długotrwałe i głębokie przyjaźnie lub udoskonalić swoje relacje z ludźmi. Niewłaściwa komunikacja, niewiedza, zaplątanie, brak rozumienia sprawiają, że wielu nie udaje się budować takich relacji z ludźmi, jakie by chcieli. W książce mowa jest o trzech rodzajach miłości, które współwystępują i trudno jest ograniczyć się tylko do jednej bez rozwijania pozostałych. Trening opracował Navis Nord w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, a po raz pierwszy zaprezentowano go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w lutym. Od tego czasu jest systematycznie nauczany w Station Nord, stale rozwijany i wzbogacany o liczne wątki uzupełniające. Na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat trening Trzech Miłości wielokrotnie zmieniał formy wyrazu. Niniejsza książka prezentuje trening w formie, w której był realizowany w Centrum Rozwoju Station Nord w Krakowie w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego. Sama nazwa Sztuka Trzech Miłości pojawiła się dopiero w styczniu dwa tysiące czternastego roku. I choć Sztuka Trzech Miłości jest tylko wprowadzeniem do treningu, to prezentuje ona oryginalne i pogłębione spojrzenie na zagadnienie miłości. Składa się na to wiele czynników. Po pierwsze, jest wyrazem doświadczenia zgromadzonego w ponad trzydziestoletniej pracy z ludźmi. Po drugie, pojawia się wiele tematów, które są bardzo mocno powiązane z budowaniem relacji przyjacielskich i miłosnych, co wcale na pierwszy rzut oka nie jest oczywiste. A jednak, jeśli chcemy kochać, musimy w coraz większym stopniu widzieć, że wszystkie rzeczy są powiązane. Po trzecie, Navis Nord przypomina, że te wątki od tysięcy lat są obecne w różnych kręgach kulturowych, stąd liczne odwołania w tekście do mędrców wschodu i zachodu.
Wierzymy, że Sztuka Trzech Miłości zainspiruje Cię do poszukiwań tego, czym miłość jest naprawdę. Skłoni do głębszych refleksji i rozwijania doświadczenia. Mamy nadzieję, że będzie dla Ciebie ważnym punktem na ścieżce do szczęścia. Dobry zwyczaj nakazuje umieszczanie przepisów odwołujących się do źródeł. Ponieważ czytanie przepisów zakłócałoby proces słuchania, zrezygnowaliśmy z nich. Słuchacze, którzy chcą sięgnąć do źródeł, mogą znaleźć pięćdziesiąt sześć przepisów w wersji papierowej książki Sztuka Trzech Miłości. Redakcja. Wstęp. Jednym z ważniejszych tematów w egzystencjologii jest miłość. Zarówno miłość boska, jak i ludzka. Zarówno uniwersalna, jak i osobista. Temat ten podejmuje cykl programowo-treningowy, który nazywamy Sztuką Trzech Miłości. Niemalże znakiem dzisiejszych czasów stał się brak zrozumienia operacyjnego tak ważnych dla człowieka pojęć jak miłość, mądrość i wolność. Rozumienie operacyjne to takie rozumienie, w którym nie ma różnicy między teorią a praktyką. Jeśli wiesz, rozumiesz, masz świadomość, to równocześnie wiesz, jak to zrobić. Ze stulecia na stulecie wciąż podejmujemy te same ważne egzystencjalne tematy, aby wypowiedzieć je w słowach zrozumiałych dla współczesnego człowieka, aby wypowiedzieć je w pojęciach i koncepcjach dostosowanych do czasów, współczesnej kultury i mentalności. To tematy, o których mówić się nie da, a jednak nieustannie podejmujemy wysiłek wyjaśniania ich, ponieważ od nich zależy jakość naszego życia. Celem tej pracy jest dostarczenie współczesnemu człowiekowi narzędzi potrzebnych do spełnienia, szczęścia i miłości. Na początku Sztuka Trzech Miłości zajmuje się trzema rodzajami miłości, którymi są miłość boska, nieosobista miłość kształtująca relacje i miłość pomiędzy kobietą i mężczyzną. Te trzy porywy, trzy żarliwości, trzy iskry i praca z nimi, kształcenie ich i synchronizacja staną się podstawą rozwijania ideału, który nazywamy w Station Nord płomienną miłością. Pierwszym elementem treningu jest rozwinięcie doświadczenia, które umożliwia uchwycenie boskiej miłości. Inaczej mówiąc, jeśli wchodzisz w związek, musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, jaką wartość realizujesz. Im większą wartość realizujesz, tym większy, lepszy i bardziej spełniający jest twój związek.
Wartości te pochodzą ze strefy absolutu, ze sfery bardziej boskiej niż ludzkiej. Jeżeli nie ma absolutnego celu w związku między kobietą i mężczyzną, związek podlega sile grawitacji i zostaje pochłonięty przez ciężkość materii. Ta część treningu uczy, co może być wartością, a co nie. Dostarcza materiałów pozwalających rozwijać rozumienie wartości. Uczy stawiania celów o charakterze globalnym i absolutnym. Wartościami oczywiście mogą być miłość czy mądrość. Jeżeli wartość jako cel zostanie określona nieprawidłowo, to zrealizujemy nieprawidłowy model, co będzie źródłem kłopotów i cierpienia. Przykładem nieprawidłowego ideału miłości jest filmowa wizja pseudospełnienia emocjonalnego przewijająca się w różnych produkcjach kinematografii. Wartość określa cel, ideę, wzorzec, stan, z którym jednoczy się umysł, a stan umysłu decyduje o naszym losie. Skoro nie ma modelu, celu, idei, wzorca przewyższającego nas przynajmniej o pięć poziomów, to nie będzie rozwoju miłości w związkach, nie będzie spełnienia i nie będzie szczęścia. Tutaj warto wspomnieć o zagadnieniu, które jest abstrakcyjne dla większości ludzi, to zagadnienie poziomów świadomości. Bo cóż to jest za stan, cel przewyższający nas o pięć poziomów? W Abhidharmie znajdujemy nauczanie o poziomach świadomości. Przedstawię go krótko, bez używania terminów technicznych, które mogłyby być niezrozumiałe. Większość ludzi żyje na poziomie świadomości ciężkiej materii. Nie musisz się martwić, co to znaczy. To jest dokładnie to, co znasz. Nasz świat jest zdominowany przez świadomość zmysłową. Kogokolwiek zapytam o to, czy wiesz, jakie ludzie mają kłopoty w związkach, odpowiada tak, wiem. A wiesz, skąd się biorą te kłopoty, emocjonalne burze, napięcia, frustracje i wybuchy? Ich źródłem jest poziom świadomości. Większość ludzi realizuje ideał związku na poziomie ciężkiej materii. I dopóki będą realizować ideał związku na poziomie ciężkiej materii, nic się nie zmieni. Tego się nie da naprawić. Jednak jeśli zaczniesz realizować ideał związku miłosnego na poziomie wyższej świadomości, na przykład o poziom wyżej, czyli na poziomie subtelnej materii, wszelkie kłopoty, które ludzie mają w związkach, będą ci obce. Do tego stopnia, że jeśli ktoś ci o nich nie opowie, to zapomnisz, że istnieją. Są oczywiście jeszcze wyższe poziomy świadomości, ale nie jest to przedmiotem niniejszej książki. Ta książka, drogi słuchaczu, ma dostarczyć materiału edukacyjnego, który pomoże budować ideę związku miłosnego i międzyludzkiego, przynajmniej na poziomie subtelnej materii, a to znaczy mniej cierpienia w związkach, mniej pomieszania, więcej wolności i możliwość spełnienia.
Drugim elementem treningu jest nieosobista, uniwersalna miłość, decydująca o sztuce budowania relacji z ludźmi. Miłość między kobietą i mężczyzną nie jest nigdy lepsza niż jakość relacji. Seks nigdy nie jest lepszy niż jakość relacji. Pomińmy definicje, które i tak mogą być niezrozumiałe, a zamiast tego zajmijmy się odpowiedzią na pytanie, z czym na tym poziomie pracujemy. U większości ludzi ekwiwalentem miłości uniwersalnej w relacjach są społeczne wzory zachowania i modele związków. Trening przystosowania społecznego i społecznej użyteczności jest podstawowym, lecz niewystarczającym etapem rozwoju jednostki. Dobrze ilustruje to dowcip o małej dziewczynce, która pyta swoją mamę. Mamo, jeśli wyjdę za mąż, to będę miała tak jak ty? No, coś w tym rodzaju. A jeśli nie wyjdę, to tak jak ciocia Marysia? Tak. Oj, mamo, nieciekawe perspektywy. Historyjka ta ilustruje prosty fakt, że społeczne modele i wzory zachowania nie prowadzą do szczęścia. Społeczne modele i wzory zachowania istnieją po to, aby duże grupy dobrze funkcjonowały. Wszystkie społeczne modele służą społeczeństwu, a nie jednostce. Stanowią one jedynie zewnętrzną formę, w której zakwitnie szczęście lub frustracja, w zależności od tego, co stanowi zawartość wewnętrzną kobiety i mężczyzny. A co jest zawartością? Pod spodem jest niesocjalizowana, dzika, nierozwinięta, pełna destrukcyjnych tendencji natura ludzka. Nie jest ani dobra, ani zła. Niczym ocean jest po prostu częścią matki przyrody. Ta ludzka natura, pomimo że zbudowana jest także z zazdrości, żądzy i nienawiści, jest żywa i witalizująca. Pominięcie jej w miłosnym związku zabiera mu życie i czyni nieświeżym. Kiedy przytulamy się do ukochanej, czujemy jej wewnętrzną zawartość lub własną wewnętrzną zawartość, nasz mentalny stan dominujący kontakt w danym momencie. Może to być doznanie ekstatyczne lub coś, co dusi i podcina skrzydła. Natura ludzka odpowiada za to, jak budujemy relacje z wszystkimi ludźmi. Przedmiotem pracy są destrukcyjne tendencje, które mogą zniszczyć relacje z ludźmi i związki miłosne. Trzecia miłość rozkwita, kiedy dochodzi do spotkania kobiety i mężczyzny. Bez pracy z wartościami i bez pracy nad rozwojem relacji z innymi ludźmi opartej na uniwersalnej relacyjnej miłości, spotkanie kobiety i mężczyzny zamyka przestrzeń i izoluje nas od świata i ludzi.
Relacja między kobietą i mężczyzną, aby przyniosła przynajmniej spełnienie, musi być przedmiotem pracy. Część ludzi wyobraża sobie, że o jakości związku decyduje spotkanie odpowiedniej osoby. Oczywiście, znalezienie pasującej do nas osoby jest istotne, ale jeśli nie mamy odpowiednich umiejętności, prędzej czy później ją stracimy. Nie wystarczą starania i dobre chęci. Potrzebny jest dostęp do wiedzy o tym, jak ukierunkować wysiłek, na jakich polach i w jakim kierunku pracować, co przyniesie pożądane skutki i pomoże nam znaleźć spełnienie. Navis Nord.
To był fragment audiobooka Navisa Norda Sztuka Trzech Miłości. Jeśli Cię zainteresował, zapraszamy do sklepu wydawnictwa Antares w w w kropka navis nord kropka e u.